Skoro jesteśmy miastem turystycznym, to czy nie można byłoby przekuć takich znalezisk w atut? We Włoszech widziałam zabezpieczoną dla turystów odkrywkę archeologiczną, również znalezioną przy okazji remontu. Tam miasto wstrzymało pracę i zrobiono z tego znaleziska większą atrakcję niż planowana inwestycja.
Ależ oczywiście, że tak. <laughs> Bardzo dobre pytanie jest i to jest bardzo dobra sugestia, bo oczywiście, że tak można zrobić i tak się robi. Ja tutaj na przykład no, największe doświadczenia to mam właśnie z pobytu w Turcji, no a tam jeździłem ponad dziesięć sezonów y, takich wykopaliskowych, więc y, jest dość długi czas, co roku praktycznie. Jak również też na przykład przebywałem pewien dłuższy czas na uniwersytecie w Lublanie, w Słowenii. Mhm. A Lublana to jest w ogóle jeszcze większy problem. Tak jak my mamy tutaj, no powiedzmy, relikty sięgające średniowiecza, no to Lublana jest rzymska Emona. To był ważny ośrodek, no, pradziejowy, prawda, no, Cesarstwa Rzymskiego w ogóle. I tam jest jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja niż u nas. I powiem, że właśnie widziałem, tak jak były inwestycje prowadzone i to wtedy były bardzo intensywnie, bo tam budowano, przebudowywano jakieś drogi, to wszędzie byli archeolodzy i były zakładane faktycznie wykopy i były prowadzone systematyczne badania. Natomiast część była jak gdyby zagospodarowana w formie takich skansenów archeologicznych. Na przykład była odsłonięta piękna rzymska mozaika, stanowiąca kiedyś jakąś posadzkę z jakimiś tam jeszcze murkami, fundamentami, no co, coś niesamowitego. I odpowiednio zabezpieczona i tam ludzie mogli sobie przyjść, obejrzeć, były opisy, dodatkowo można było sobie usiąść, popatrzeć i jak gdyby delektować się tą historią, no, sięgającą już nawet nie setki lat, ale tysiące lat wstecz.